Troska o zdrowie bywa czasem trudna. W natłoku codziennych spraw nawet rzeczy najważniejsze schodzą na dalszy plan, a umówienie wizyty lub badania to wyzwanie. Dlatego uruchomiliśmy centralną e-rejestrację. Dzięki niej zapisywanie się do lekarza stało się szybsze i prostsze. Możesz to zrobić online, o każdej porze i gdziekolwiek jesteś, przez internetowe konto pacjenta lub aplikację Moje I K P. Nadal można też zapisać się w placówce lub telefonicznie. Już teraz centralna e-rejestracja obejmuje test H P V, H R, czyli dawną cytologię i mammografię oraz zapisy na wizytę u kardiologa. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku lista świadczeń zostanie znacznie rozszerzona. Centralna e-rejestracja to dostęp do wizyt i badań w całej Polsce, według transparentnych i równych zasad. To także proste odwoływanie wizyt, żeby ktoś inny mógł czekać krócej. Wejdź na stronę pacjent kropka gov kropka p l lub ściągnij aplikację Moje I K P i dowiedz się więcej o centralnej e-rejestracji. To takie proste. Czas to zdrowie.